Siema ludzie, tutaj Ozdóbka. <clears throat> Słuchajcie, mówią, że depresja to zabójcza choroba. Ja przeżyłem depresję. Znaczy jeszcze nie wiem, do, czy do końca przeżyję. Chodzi o to, że po walce z Adbusterem, kiedy zostałem totalnie wygwizdany, czułem się zawsze bardzo pewny siebie. Miałem swoją grupę badboys i w ogóle. Czułem się taki pewny siebie, że ze wszystkim dam radę. I poszedłem wtedy do szatni. Zostałem całkowicie sam. Później się wier-, wiewiór pokazał. Ale miałem taką myśl, że chcę to wszystko skończyć. Chciałem sobie wtedy podciąć żyły. Nie wiem, co mi przyszło do głowy. Po prostu poczułem, że to nie jest mój świat, że się chyba albo ja pogubiłem, że jestem chory i mam depresję, albo po prostu ludzie wkoło nie widzą, że Adbuster był na legalnych środkach, że mogłem mu kark skręcić. Czułem się strasznie i wtedy napisała do mnie moja dziewczyna, Niki. Powiedziała, że mnie kocha. Że mnie kocha. Kocha mnie nad życie. I nie zrobiłem tego. Później zacząłem jeździć po Polsce, rozdawać pieniądze. Szykowałem się na to, żeby po prostu zniknąć. Wszyscy o tym wiedzieli, znajomym mówiłem. Rozdawałem pieniądze, wszystkie swoje, firmy zamknąłem, wszystko. Czułem, że chcę po prostu zniknąć. Chciałem umrzeć. Umrzeć, ale przeżyć jeszcze najlepsze lata. Słuchajcie, i cały czas przy tym była moja dziewczyna. Cały czas była i mówiła: Dawid, będzie dobrze, pamiętaj, że cię kocham, wszystko będzie zajebiście. I posądzono mnie, że narysowałem dwa wielkie serca i napis love, Dzidzia, na pomniku smoleńskim, markerem zmazywalnym, który zniknął po paru minutach. Powiedzieli, że to nie jest nic znaczące, skręcono mi kręgosłup, wyciągnięto mnie z kasyna. Ja to wszystko ludziom mówiłem. To był taki etap depresji, wiecie, coraz dalej pognębiany. Adrian Polak, Wojtek Gola, wszyscy mówili, że już nie żyję, że się skończyłem, że nie mam jej w sieci. Ja cały czas się tak ratowałem, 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 ratowałem. I jak mnie pod pomnikiem smoleńskim zadusili, chcieli mnie udusić i zajebać, ja tylko dlatego przeżyłem, bo myślałem o tym, że muszę przeżyć dla swojej kobiety. Naprawdę tak to było. I w celi, gdzie dostałem jakiegoś ataku paniki, Nie wiedziałem, co się dzieje, odpierdoliło mi. Dlatego, bo mi podano jakieś środki dziwne. Nie zbadano mnie w szpitalu, tylko podano mi środki, powiedzieli, że jestem naćpany, a nie byłem naćpany. No zhejtowano mnie, wyzwano. Ja im powiedziałem, że potrzebuję pomocy yy, psychiatry. Napisałem sobie pomocy, policja bije, podciąłem sobie żyły. Zabrano mnie, to powiedziano, że jestem zdrowy, wrzucono mnie z powrotem. Możecie zobaczyć na kamerach wszystko, jak to wyglądało, bo oni mają wszystkie te nagrania. To jest masakra, co ze mną zrobili. Teraz mam buzię w takim stanie. Zobaczycie moje zdjęcia po aresztowaniu, co ze mną policja zrobiła. Jak mi strasznie... Ja mam sprawę teraz dwudziestego czwartego lutego. Napisałem pomocy do większości telewizji, napisałem do wszystkich. Wszyscy na mnie mówią, że jestem chory. Czy naprawdę chorego człowieka tak się zostawia? Przecież ja byłem szczęśliwym człowiekiem. Zawsze. Zawsze wierzyłem w siebie, zawsze mówiłem do przodu w Fame House. A wszyscy, nawet jak Wojtka, do Wojtki, Wojtka Goli zadzwonił do Boxdela, prosiłem, żeby mnie nie oszukali. Zobaczcie, Adbuster, wszyscy się biją, a mi powiedzieli, że zwariowałem. Dobra, jeżeli naprawdę zwariowałem, jeżeli mam tą depresję, to dlaczego mi tego psycholog nie, nie sprawdził? Dlaczego, dlaczego mnie tak skatowano? Dlaczego mi nikt nie pomógł? I wiecie, co się stało na koniec? Na koniec tego wszystkiego? E, padł na mnie taki hejt, że nawet moja matka powiedziała, że przesadziłem. Moi przyjaciele się ode mnie odwrócili. Wszyscy się ode mnie odwrócili. A wiecie, kiedy mi pękło serce? Bo przy mnie była cały czas dziewczyna, nie? Cały czas była dziewczyna. A jak do niej napisałem na walentynki, powiedziała, że znalazła sobie kogoś innego, bo brakowało jej to, że nie może się do mnie przyjść przytulić, że wszyscy mówią, że mnie odjebało, że ją gnębi ten hejt. Czyli w tej chwili zabraliście mi wszystko. Wszystko. Moją miłość, wiarę w ludzi, wygwizdaliście mnie. Ja zrobiłem taką grę, bo chciałem, zawsze mówiłem, że chcę sprawdzić ludzi, jaki ktoś jest do mnie. I powiem wam, że przegrałem z kretesem. W życiu się nie spodziewałem, że moi przyjaciele, moi znajomi mnie zostawią tak na pastwę losu, można powiedzieć. A wiecie, co jest najgorsze? Że ja cały czas tutaj żyję, cały czas miałem problemy, właśnie rok czasu rehabilitacja z kręgosłupem, nie mogłem tańczyć, nie mogłem pracować, wszyscy powiedzieli, że mi odjebało. Nawet jak mi odjebało, to nikt nie przyszedł i nie chciał mi pomóc z tym kręgosłupem. Do wanny ciągnąłem nogi na początku, bo ich nie czułem. Przychodził mój brat, można powiedzieć Ukrainiec. Brał mnie ręce i mi pomagał.
Dlaczego zostawiliście mnie? Tak się, tak się zapytam. Dlaczego w Polsce w tych czasach, jeżeli ktoś kocha, robi pozytywną muzykę, zawsze pisał, że pozytywne, ma swoją grupę Bad Boys, cały czas byłem człowiekiem pozytywnym. Zaczęli się do mnie przypierdalać, że jestem jebnięty. Okej, jeżeli jestem jebnięty, to dlaczego mi nie pomogliście? Co się stało na tym świecie, powiedzcie? Co się stało? Osoba, którą najbardziej kochałem, swoja dziewczyna, moja dziewczyna, która powiedziała, że nigdy w życiu mnie nie opuści, cokolwiek, nawet jak będę na dnie, powiedziała, że hejt na mnie i to wszystko ją tak zabił, że jest z kimś innym. Co sprawiło, że ludzie się tacy stali, co? Co sprawili, że będzie, muszę zablokować tu komentarze, bo będą mnie tyrali, będą się ze mnie śmiali. Wiecie, ile ludzi ma depresję w Polsce? Wiecie, ile ludzi popełnia samobójstwo? Wiecie, ile ludzi jednych, drugich tyra? Co się popierdoliło w tym świecie? Zniszczyliście człowieka, który... Ja mogłem... Robiłem muzykę, robiłem wszystko, miałem, miałem wszystko. A w momencie, kiedy zacząłem pomagać ludziom, nakręcać na to, żebyśmy jeździli, pomagali w domach dziecka, rozdawałem rzeczy, pomagałem, jeździłem po różnych miejscach, udawałem żebraka, wszystko, wszystko, wszystko. Uznaliście mnie za zjeba. Nawet moi sąsiedzi powiedzieli, że jestem niby pedofilem, że dzieci ściągam do garażu. No to trzeba być pierdolnięty. A u mnie bezdomni spali. Wygonili tych bezdomnych, którzy u mnie spali, bo powiedzieli, że nie będą tu żadni bezdomni spali. Przepraszam, że pomagałem ludziom. Przepraszam, że Wieczór Panieński, cała prawda, książka, która wyszła, e, mówi całą prawdę o tym, jaki jest świat, który świat ja znałem. Postanowiłem się zmienić, być normalnym człowiekiem i dostałem wpierdol od życia. Tak to wygląda. Więc ludzie, paluszek do góry, cieszcie się życiem. Ja jakoś sobie dałem radę. Wszyscy mnie od-, odstawili. Na zasadzie takiej, jesteś chory psychicznie, albo odjebało ci, albo jak ty żyjesz, jak ty możesz tak żyć. Każdy na mnie krzyczał. Nikt się nie zapytał, co jest na przykład tego powodem. Może czułem się zagubiony, może wkurwiało mnie to wszystko, że wszyscy w koło żyją w jakimś wyimaginowanym świecie, każdy z każdym się bzyka, każdy z każdym, kurwa, tutaj. Co, to, co się dzieje, zobaczcie Wieczór Pański, cała prawda. Połowa tych celebrytów, którzy tam są, to robią takie rzeczy. Powiedziałem całą prawdę. Rok temu powiedziałem, że sądy w Polsce się rozpierdolą, bo ja mam, nawet pierwsze założyłem sprawę prokuraturze, sądom, nikt mnie nie słuchał.
I to nie jest gra. Nie było żadnej gry. Ta gra się nazywała depresja. O. Depresja. Wygrałem czy przegrałem? Żalę się czy umieram? No może umarłem, by żyć, albo żyję, by umrzeć, co? Dlaczego mnie nikt nie słuchał przez tyle czasu? Dlaczego? Bo tacy ludzie są. Ciekawe, na ile mnie skażą dwudziestego czwartego. Za pomalowanie dwóch wielkich serc i wyznanie miłości. Wyznanie miłości ludziom. To jest jak odbicie lustrzane. Dwa serca muszą się połączyć w jedno. Moja dziewczyna mówi, że kocha innego. Ja zawsze będę ją kochał. Tak już jestem. Ja kocham zawsze jedną kobietę. Dla jednej tylko otworzyłem serce. No nawet ona odeszła. Takie życie.